Serwus, jestem nerwus. Czy się mylę, czy pan wspomniał o skłonności do zwłoki?
Wspomniałem, zgadza się.
Zatem bez zwłoki przystępujemy do pytań. Pan Tomasz wylosował jedynkę.
Wiedziałem, no kur...
Który metal używany jest w żarówkach?
Metalika.
Wolfram. Amadeusz Mozart. Co Władysław robi w budowlance?
Reymont.
Tak, Władysław Reymont robi. Ile księżyców ma pani Wiktoria? Ani jednego, ponieważ ma cały układ planetarny.
Nie ma.
Zoologia. Co nie lubi roboty?
Cygan.
Czy cycki mają kości?
Niestety nie pamiętam.
Musiałby pan mieć babę stulejarzu. Gibr, Gibraltar, Gibraltar. Gibraltar jest terytorium zamorskim którego państwa?
Nie usłyszałem.
Gibr, Gibraltar, Gibraltar. Jak nazywa się silnie utrwalony nawyk ponawiania drobnych kradzieży?
Cyganerii.
O którym zwierzęciu mówi się, że zawsze spada na cztery łapy?
Węże.
Proszę dokończyć powiedzenie. Jaka praca? Takie dla takie siano.
Siano.
Prezerwatywa kosztuje dwanaście złotych. Ile kosztuje pani Wiktoria?
dwadzieścia cztery złote.
Nie będę pytał, ile to wszystko razem kosztuje, bo za drogo. Panie Robercie, nie wolno. Na czym siedzi tytułowy leń w wierszu Jana Brzechwy?
Na tapczanie.
Na dupie. Czy ropuchy są w Polsce chronione?
Pani na stanowisku numer sześć. Tak.
Jak ma na imię człowiek, który jest naczelnikiem Korei Północnej?
Kim?
Naczelnikiem.
Kim?
Naczelnikiem Korei Północnej. Kurwa mać.
Kim?
Proszę posłuchać.
Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte Keks, sieben, acht, gute Nacht. Eins,
Jak nazywa się muzyk?
Mo-Do.
Bodo, dobrze. Eugeniusz Bodo. Który kraj jest największym europejskim ssakiem?
Nie wiem.
Polska. W którym wieku urodził się Kazimierz Przerwa Tetmajer?
W dziewiętnastym.
Urodził się w wieku zero lat. Co w zdaniu przed szkołą stał pedofil jest przyimkiem?
Przed.
Ksiądz. Pojazdy. Kto na ścianie napisał Fryderyk to kutas?
Eisenhower.
Nie, Schopenhauer napisał tak o Chopinie. Jak nazywa się wielka fala morska wywołana przez pana Krzysztofa?
Tsunami.
Pytanie będzie muzyczne.
As I walk down the street,
Śpiewa kolarz, który był na Księżycu. Kto to taki?
Wiem.
Armstrong. Czy Lech Wałęsa?
Nie.
Tak, parówka. Czym żywił się Minotaur zamknięty w labiryncie?
Musztardą.
Irena była siostrą czy żoną Juliana Tuwima?
Była siostrą.
I żoną. Ukwiały należą do królestwa roślin czy zwierząt?
Zwierząt.
Do Królestwa Wielkiej Brytanii. Co? Morda. Jak wysoka jest Gubałówka? Może pan się pomylić o rok.
Pan, pan, pan,
Coś nam padło? Może to, proszę poczekać, ja podniosę. Jak ma na imię Pola Negri? Pola Negri.
Apolonia Chałupiec.
Tak. Panie Krzysztofie, nie wolno. Czy w Polsce żyje jaszczurka żyworódka?
Żyje.
Nie, już zdechła. Jak długi jest
Siedem.
Jest promień równikowy Ziemi? Łoś. Jak nazywa się kod zawierający pięć cyfr?
Kot Garfield.
Kod pocztowy. W którym mieście spotkali się trzej królowie w lutym czterdziestego piątego roku?
W Jałcie.
W Jałcie na Krymie. Jak nazywa się siódmy tom powieści Harry Potter?
Nie wiem.
Harry Potter i kiełbasa prymasa, gdzie asfalt występuje w stanie naturalnym?
W Afryce.
Tak. Pani Jolanto, która z gór jest najwyższa? Łysica, Łysiec czy Łysa Góra?
Łysica.
Jakie imiona noszą bracia z zespołu Golec Orkiestra?
Piotr i Paweł.
Przeciwnie. Paweł i Piotr. Jak miał na imię Kołłątaj?
Hugo.
Hugo wie, jakie imię?
H, H, H.
Suchy żart. Czy cyganie są pod ochroną, czy można na nie polować?
Tak.
Nawet trzeba. Jak nazywa się wzajemne przyrzeczenie zawarcia małżeństwa składane przez narzeczonych?
Przysięga małżeńska.
Nie, to alkohol? Pewnie znowu kawałek tego g***a, nie?
Nie, obrączka mi spadła.
Obrączka, o, spokojnie, nie szukamy, nie szukamy. Nie wolno.
Nie, obrączka.
Morda. Przed nami finał i myślę, że się nie pomylę, mówiąc, że będzie.
Katastrofa. Startują pan Cezary Tępy, przedsiębiorca z Warszawy, pan Krzysztof, student matematyki i informatyki, nie mający o tym żywego pojęcia. No i pani Wiktoria, opóźniony prawnik z Warszawy. Gramy. Czy tak zwany suchy żart zawiera wodę? Otóż nie. Jak brzmi fragment uwertury do opery Traviata? Otóż nie. Pani Wiktoria pokonała graczy. A gdzie nasze słodkie kuferki? Zatem pani Sylwia wręcza obrączki. Nie, morda.
Feel something. What you feel, boy?